Siema, z tej strony ZiomalShoot i jestem tu po to, aby nauczyć się pisać skrypty do Minecrafta, bo jeśli to oglądasz, to najprawdopodobniej tego nie umiesz, a chciałbyś się dowiedzieć. Nie ma nic prostszego. Ja po każdej lekcji y, będę pokazywał Ci zadanie, które będziesz musiał zrobić. Jeśli je zrobisz, to po prostu sprawdzisz poziom swojej wiedzy z danego odcinka i poprowadzisz się do przodu. Więc tak, bez zbędnego gadania potrzebujemy trzech generalnie pluginów, aby wszystkie skrypty, które ja pokazuję, działały poprawnie. Pierwszy to script, jest to podstawowa wersja pluginu, czyli ten podstawa. Potem jest WildScript i S Q L. Te dwa ostatnie są wymagane tylko dlatego, że niektóre komendy bądź rzeczy nie będą działały bez tych dodatków. Ok, czyli komenda składa się z trzech rzeczy. Wykona-, wykonawcy, znaczy pierw jest nazwa komendy, potem jest wykonawca i kod wykonywany. Czyli command, załóżmy siema. Dwukropek. Dwukropek jest to nic innego jak znak, który przeprowadza nas do nowej linii. Możemy teraz zrobić cztery spacje, nie? Albo zrobimy chyba trzy. Albo tabulator, czym ja się posłużę. Tu w międzyczasie jeszcze Minecrafta mam odpalonego. Jesteśmy na moim testowym serwerze, więc spokojnie. Ok, teraz trigger, czyli nasz wykonawca naszej komendy i znowu robimy wcięcie tabulatorem i wpisujemy send, załóżmy, jakby ktoś się zastanawiał, co to jest, to jest to kolor tekstu. Ok, już pokazuję. O, to jest bardzo fajne. Ja się generalnie posługuję tym czasami, bo wpisałem tyle skryptów, że już weszło mi to w pamięć. Ok. Witam Cię, drogi graczu. Oczywiście pamiętamy, że tekst musi być wpisany w cudzysłowie, bez tego wywali nam błąd. Możemy tutaj dodać to player lub nic nie dodawać i też będzie działać poprawnie. Zapisujemy. Tutaj ja wcześniej testowałem sobie skrypt i wpisujemy siema. Jak widzicie, wyskoczyła, yy, napis wyskoczył witam Cię, drogi graczu, ale wiadomo, że nie samymi napisami jest zbudowany serwer. Teraz omówimy sobie kolejną funkcję, czyli give. Jest to nic innego jak funkcja, która daje itemy nam lub innym graczom. Wpisujemy give i teraz wpisujemy ilość itemów i możemy wpisać teraz tak. Nazwę itemu słowną bądź jego I D. Ja korzystam zazwyczaj z I D, gdyż nazwy można pomylić albo coś przekręcić i wywali nam błąd. Dlatego byśmy woleli uniknąć. Na przykład, na przykład chcę diamentowy miecz, czyli dwa sześć siedem, dwa sześć siedem i załóżmy, mm, ma się nazywać, załóżmy czerwonym kolorem, miecz. Ok. Ale skąd skrypt ma wiedzieć, komu my to dajemy? Dlaczego dajemy, dajemy po spacji to player? Bez tego to player wywaliło błąd, więc to jest wymagane. Save. Znów reloadujemy. I ok. Successfully reloaded YouTube kropka. Siema. Ok, dał nam miecz. Oj, pomyliłem I D, bo tam z diamentowego to wziąłem no dwa sześć siedem, a miało być siedem sześć. Ale to nieważne. Dał nam miecz o takiej nazwie, jaką chcieliśmy. Ale nie zapominajmy, że skrypt jest na tyle rozbudowany, że możemy na przykład również dodawać opis itemu. Dajmy tutaj name miecz, with, czyli z, z angielskiego, lore. Tutaj załóżmy damy mm, mieczyk, mieczyk wojenny na przykład. To player zostawiamy bez zmian. Reloadujemy. Mamy drugi miecz, który już ma opis mieczyk wojenny, tak jak to pisaliśmy w skrypcie. W późniejszych etapach nauki pokażę Ci, jak dawać itemy wybranemu graczowi lub jak enchantować przedmioty, ale wszystko czasem. Ok, skoro to już potrafimy, to myślę, że to by było na tyle w pierwszym odcinku, bo więcej tutaj nie będę omawiał, bo to jest początek. Aha, no i zadanie. Zadanie brzmi tak. Yy, zrób komendę, która doda nam lapis, albo nie. Doda nam pięć lapisu, który będzie się nazywał Szczęśliwy Lapis i nazwa jego będzie w kolorze niebieskim, a opis jego będzie brzmiał, mm, niech będzie, nie wiem, lapis z fortunką yy, i będzie on w kolorze siwym, takim szarym. Oczywiście zadanie jest tylko po to, aby, zwię- aby zwiększyć poziom twojej wiedzy i żebyś zapamiętał co nieco, a nie tylko obejrzał, przepisał bezmyślnie i poszedł dalej. Ok. W kolejnym odcinku zademonstruję Ci, jak enchantować przedmioty, jak dawać je innym graczom Oraz mm, poznamy, jeśli starczy czasu, zmienne, które też y, pchną cię do przodu, tak, z tą wiedzą i pozwolą ci ulepszać twoje skrypty na coraz lepsze. I to co? Ja byłem ZiomalShoot.